2 miesiące temu grupa kilkudziesięciu agresywnych migrantów przebiła się przez polską granicę. Zaatakowali polskich żołnierzy, którzy próbowali ich zawrócić. Padły strzały ostrzegawcze, najpierw w powietrze, potem pod nogi, bo grupa była bardzo agresywna. Wreszcie się wycofała. Ale polscy żołnierze zamiast otrzymać odznaczenia, ordery, nagrodę, pochwałę, zostali zatrzymani, oskarżeni, zakuci w kajdanki i wyprowadzeni. 2 miesiące temu minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz wiedział o tym i nic z tym nie zrobił, a żołnierze, koledzy sami musieli składać się na pomoc prawną dla oskarżonych. Jak rozumieć tę postawę władzy reżimu Donalda Tuska wobec obrońców naszych granic? Jeśli cofniemy się w czasie, przypomnimy sobie, jak haniebnie ludzie związani z Tuskiem, a i on sam mówili o obronie naszej granicy wschodniej wobec ataku hybrydowego ze strony Łukaszenki i Putina. Dziś mamy ciąg dalszy. Mamy ciąg dalszy, tym razem ten nóż wbijany w plecy obrońców polskich granic ma podłamać ich morale, ma osłabić gotowość do ryzykowania w imię obrony ojczyzny, w imię wykonania tego ważnego rozkazu, jakim jest ochrona granicy wschodniej. Dzieją się rzeczy haniebne, dzieją się rzeczy, które są też niebezpieczne. Ta sprawa powinna się skończyć dymisjami na najwyższych szczeblach obecnego rządu.